Dziękujemy za nominację W S D Redemptorystów. Misjonarze Wincentego Paulo to nasza szesnastka. Prostota, pokora, łagodność, umartwienie. Ja mówię, to nie dla mnie, ja mam swoje spojrzenie na świat i ludzi i na każdą życia chwilę. Czy warto, czy nie warto, carpe diem, łapię chwilę.
A co to? Coś nagle wszystkie plany ci krzyżuje, zamyka w czterech ścianach, normalność ci banuje. Sprawia też, że ręce do pracy się jednoczą, choć spory o idee na forum wciąż się toczą.
Obserwuję ciemne niebo, podziwiam piękne gwiazdy. Kocham cię, mój Boże, drugi człowiek nam pomoże. Wolną wolę, chęć pomocy posiada przecież każdy. A COVID nie szerszenie nie urządli nas na amen.
Nie wyście mnie wybrali, ale ja was dziś wybrałem. Miłości was uczyłem, drogę życia pokazałem. Byście naprzód szli z nowiną, owoc przynosili. Zawsze sobie pomagali, przy mnie razem byli.
Dzięki za wysłuchanie.
Zachęcamy wszystkich ludzi dobrej woli do wsparcia akcji pomocy medykom, do której link znajdziecie w opisie filmu.
Nominujemy
W S D Pijarów.
Grzegorza S C Aściukiewicza.
księdza Andrzeja Gieronia.
I W S D w Tarnowie.
Jak oczko puścił! Jeszcze to V S.
Jak chodzi o dźwięk i nagrywanie, głośność, to można zmieniać.
Play.
No bo jak mam, ja nie umiem stać w miejscu, no. Przecież ja nawet rozmyślam chodząc.
Fajnie, że ty przez te piętnaście sekund nie
No dobra. Karolek, podejdź do, do ojca.
Chodź.
Ła!
Jedziemy.
Chyba za późno troszeczkę wszedłem. Albo za wcześnie.
<laughs> No i super!
Nie wiem, czy na końcu nie jest za cicho. Ale daj jeszcze raz. Dwie wersje od razu. Dwie wersje od razu.
To jest takie proste, myślisz, tak?
Tak.
Tak, rapowanie, tak, rapowanie. Nigga.